Cześć, z tej strony Berejczyk. Cieszę się, że trafiłeś na mój kanał. Mottem mojego kanału jest Prawda wyzwala. I myślę sobie, że w dzisiejszych czasach to naprawdę bardzo ważne, by człowiek weryfikował ogrom informacji, która do niego dociera, oraz weryfikował obecne miejsce, w którym się znajduje, bo czasami może się okazać, że jesteśmy w zupełnie niewłaściwym miejscu. Jeżeli interesuje Cię tematyka szeroko pojętej duchowości, wiary, religii, ale także psychologii, historii i wielu innych tematów związanych z człowieczeństwem, to mam nadzieję, że będziesz się tutaj czuł swobodnie. Jednocześnie zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dawania lajków, szerowania oraz komentowania. Każdy jest tutaj mile widziany, nie oceniamy nikogo, bylebyś tylko zachował się w sposób kulturalny. A jeżeli ten kanał zyska Twoją e, prawdziwą sympatię, to zawsze możesz zostać moim patronem na Patronite lub zwyczajnie kupić mi kawę na Buy Me Coffee lub Tipply. Linki masz w opisie. A tymczasem zapraszam Cię do odsłuchania podcastu. Witajcie. Dzisiaj chciałem porozmawiać z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka właśnie o dzieciach. No bo dzieci to wiecie, taki temat cudowny. Kto ma dzieci, ten wie, kto nie ma, na pewno ma jakieś swoje doświadczenie z bycia dzieckiem, na pewno ma jakichś znajomych lub bliskich, którzy mają dzieci, więc tak czy inaczej każdy z nas jakoś z tymi dziećmi koegzystuje. Albo swoimi, albo cudzymi, albo częściej, albo rzadziej. No i wiecie, jak to jest. <clears throat> W metaversum Świadków Jehowy zawsze to jest coś, co mnie bardzo dziwiło. Mianowicie to, że, hmm, jakby to powiedzieć, ogólnie biorąc pod uwagę ich sposób zrozumienia wszystkiego, to świat na ziemi, raj na ziemi, tak zwany materialny raj na ziemi, będzie istniał bez dzieci, ponieważ tylko, no właśnie, tylko Wielka Rzesza, która przejdzie żywo przez wielki ucisk, będzie mogła mieć dzieci, natomiast ci, którzy zmartwychwstaną, nawet jeżeli zmarli na, wiecie, pięć minut przed Armagedonem, to po zmartwychwstaniu, zgodnie ze słowami Jezusa, będą jak aniołowie w niebie. No i tak to sobie świadkowie gdzieś tam tłumaczą, że zmartwychwstanie też bardzo dużo dzieci, więc ogólnie będzie tych dzieci sporo. No ale jakby tak patrzeć na to wszystko bardzo logicznie, to koniec końców gdzieś tam w tym metaversum Świadków Jehowy w raju w końcu nadejdzie taki piękny dzień, kiedy wszyscy będą dorośli i nie będzie już żadnych dzieci. Drodzy świadkowie Jehowy, czy wy wyobrażacie sobie taki świat, w którym nie ma dzieci i że jest to raj na ziemi? Wydaje mi się to wręcz aż niemożliwe, biorąc pod uwagę, że też zgodnie z naukami Świadków Jehowy i ich sposobem zrozumienia, to zwierzęta będą w raju umierały dalej, więc będą też płodziły kolejne zwierzęta, tak więc zwierzęta będą miały dzieci, będą miały szczeniaki, będą miały maleństwa. Natomiast doskonali ludzie nie będą mieli już żadnych dzieci, ponieważ będą wiecznie młodzi, wiecznie piękni, ale już napełnią ziemię do takiego poziomu, że już więcej dzieci mieć w końcu nie będą. A i tak te dzieci będzie mogła tylko mieć bardzo mała, wąska grupa z Wielkiej Rzeszy. Natomiast miliony zmartwychwstałych, żeby nie powiedzieć więcej, nigdy takich dzieci po prostu już mieć nie będą. <clears throat> Czyli będą sobie żyli, no nie wiem, w jakiej formule mąż z żoną, czy zmartwychwstaną z narządami płciowymi, no ale dobrze, dzisiaj nie o tym. Po prostu ogólnie rzecz biorąc, dzieci w raju za bardzo nie będzie. I tak jak myślę sobie o tym, te, o tych wszystkich bajkach em, i kreskówkach y, dla dzieci, to myślę sobie, no ale w sumie raj to nie jest za bardzo, czy raj Świadków Jehowy, miejscem dla dzieci, ponieważ docelowo dzieci tam raczej nie będzie. Jeżeli coś się w tej nauce zmieniło, drodzy świadkowie Jehowy, którzy mnie słuchacie, to dajcie mi znać. Słuchajcie, Jezus o dzieciach też mówił, natomiast nie mówił na temat tego, czy mm, dzieci będą w raju i gdzie będzie ten raj. Mówił, że zmartwychwstali będą jak aniołowie w niebie. Jeżeli chodzi o kwestię dzieci i Królestwa Bożego, Jezus powiedział, że jak nie będziecie jak te dzieci, to Królestwa Bożego nie odziedziczy, nie odziedziczycie. I to jest, słuchajcie, bardzo mocne zdanie i bardzo mocne słowo, bo Jezus tutaj wskazał na pewną taką cudowny aspekt dzieci, który często jest nam dorosłym bardzo potrzebny, żeby czasami spojrzeć na siebie z dystansem, żeby czasami popatrzeć, zachwycić się na nowo światem oczyma dziecka, żeby po prostu popatrzeć na ten świat tak, jak patrzy dziecko, żeby przypomnieć sobie, co nas zachwycało albo kim kiedyś my byliśmy. Tak, życie bez dzieci byłoby bardzo smutne. I dzieciństwo w ogóle, słuchajcie, moim zdaniem to jest taki wspaniały, cudowny czas. Bo przynajmniej powinien być. I oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że dla bardzo wielu dzieci na tym świecie e, dzieciństwa nie ma. Jak popatrzycie sobie na kraje afrykańskie, jak popatrzycie sobie na kraje azjatyckie, w wielu miejscach dzieci bardzo ciężko pracują. Czasami są wykorzystywane. No, niewolnictwo dalej istnieje, jeżeli chodzi o dzieci. O dzieci. Nielegalne, wiecie, nielegalne wykorzystywanie dzieci i tak dalej. No niestety, tak to też wygląda, że nie każdemu dziecku jest dane przeżyć fajne, szczęśliwe dzieciństwo, które może później wspominać, które jest takim, wiecie, budulcem dla jego silnej, mocnej osobowości jako osoby dorosłej. Coś, z czego może czerpać później latami, niczym ze studni. Bywa to bardzo różnie, ale chciałem dzisiaj pomówić na temat właśnie świadków Jehowy, ich dzieci i tego, co o dzieciach mówił Jezus i do czego Jezus dzieci zachęcał. Bo ogólnie rzecz biorąc, bycie dzieckiem u świadków Jehowy, słuchajcie, to jest taki ciekawy eksperyment, tak bym to określił. Przede wszystkim wszystkie dzieci są zmuszane, i to jest, nie ma innego określenia, ale zmuszane do tego, żeby chodzić od domu do domu i głosić. Tak. Ostatni, e, ostatni właśnie Wspaniała piosenka, którą zaraz usłyszycie, przypomina, przypomina nam, jaką ważną rolę dla dzieci ma organizacja J W org. I pomówimy sobie o tej roli, o tej całej sytuacji, biorąc pod uwagę słowa Jezusa i tego, jak On postępował z dziećmi i dlaczego tak bardzo korporacja ciśnie na to, żeby dzieci były takimi małymi kopiami głosicieli już od samego początku i głosiły od drzwi do drzwi. A tymczasem zapraszam Was na kolejną straszną kreskówkę, piosenkę ze stajni J W org.
Rano już, więc pora wstać. Prawdę nieść do ludzi czas. Ale spać się chce, ciężko wyjść w taki dzień. Za oknem ciemno i zimno jest, pada deszcz. Zawsze chcę myśleć pozytywnie i przygotować się. Do Boga zwracam się w modlitwie, On wesprze mnie. Jezus i Jego aniołowie stale prowadzą nas. W służbie przyjaciół mam przy sobie, nie jestem sam. Wieczór już, więc pora spać. Piękny dzień za sobą mam. Nie poddałem się i Jehowa to wie. Widzi, jak bardzo mu służyć chcę, kocha mnie. Zawsze chcę myśleć pozytywnie i przygotować się. Do Boga zwracam się w modlitwie, On wesprze mnie. Jezus i Jego aniołowie stale prowadzą nas. W służbie przyjaciół mam przy sobie, nie jestem sam.
No i jak Wam się podobała ta piękna piosenka? To znaczy, wiecie co, ja już w ogóle zauważyłem od dłuższego czasu, że korporacja chyba wynajęła jakąś studio filmowe, animacyjne, cokolwiek, nie wiem, które im produkuje napęczki tego typu masz, maszkarek, bo to wszystko jest ta sama animacja, która została wybrana po taniości, bo to jest taka animacja, wiecie, mało ruchliwa, po prostu jakieś tam takie gotowce, które mają w programie komputerowym i po prostu to wszystko jest tak mieszane. Ale o czym jest ta piosenka? Słuchajcie, no ta piosenka, yy, czy ten filmik właściwie, bo ta piosenka jest tragiczna, pokazuje, yy, że chłopiec tym razem mieszka w jakimś tam budynku, jest brzydko, szaro, buro i ponuro, nie chce mu się wstawać, jest ciemno za oknem, ale on rusza do służby razem ze swoimi rodzicami, modlą się, ubierają się w kurtki przeciwdeszczowe, ponieważ pada, no i idą głosić. Spotykają się z różnego rodzaju reakcjami, lepszymi, gorszymi. Widzą także, pokazane jest, że dziecko się bardzo stresuje w rozmowie z dorosłym, a następnie, słuchajcie, w nagrodę już po wszystkim dostają lody i aniołowie są z nich bardzo dumni, bo gdzieś tam kogoś z kimś jakieś studia biblijne mają, czy kursy biblijne, teraz to się nazywa. W każdym razie, słuchajcie, jest to bardzo ciekawe, ponieważ pamiętajcie cały czas, ja zawsze powtarzam, jak się ogląda te filmiki, te bajeczki, to jest dla dzieci. Więc te filmiki wmawiają, że przede wszystkim aniołowie są z nimi i aniołowie nad wszystkim czuwają i badają. Nagrodą po wszystkim jest oczywiście jakieś, wiecie, słodycze, czyli trzeba czymś dziecko nagrodzić, bo samo głoszenie niespecjalnie było nagrodą, no ale wpaja się dziecku tą potrzebę, że to jest bardzo ważne. I wiecie co, ja tak chciałem dzisiaj z punktu psychologicznego i biblijnego trochę o tym, ten temat zacząć. Po pierwsze chciałem powiedzieć, że Jezus nigdy nie kazał ani nie zachęcał dzieciom, żeby były głosicielami Królestwa Bożego. Zauważcie. Jezus brał dzieci na ręce i błogosławił je. Dzieci lgnęły do Jezusa, bo Jezus powiedział do swoich uczniów, do swoich uczniów, nie zabraniajcie malcom przychodzić do mnie, bo do takich należy Królestwo Niebios. Uczniowie chcieli zabronić dzieciom przychodzić do Jezusa, ponieważ Jezus był zmęczony i chciał usiąść, odpocząć, ale dzieci do Niego lgnęły. Jezus pomimo tego, że był zmęczony, że być może, wiecie, chciałby sobie odpocząć, to widok dzieci zawsze sprawiał mu najwyraźniej ogromną przyjemność, ponieważ brał je na ręce i błogosławił. To wszystko, co Jezus robił dla dzieci, brał je na ręce i błogosławił. Dzieciom nie trzeba było nic tłumaczyć, nie trzeba było ich prostować. Jezus powiedział, bądźcie jak te dzieci, a odziedziczy, a odziedziczycie Królestwo Boże. A jak nie będziecie jak te dzieci, to bramy Królestwa będą dla was zamknięte.
Dzieci nie są obciążone żadnymi dogmatami, żadnymi schematami, żadną żądzą pieniądza, jak to było w przypadku bogacza. Dzieci są szczere, mówią to, co myślą, mówią to, co czują, po prostu są autentyczne i prawdziwe. Jezus mówi, że tacy właśnie powinniście być. Tacy właśnie powinniście być. Dlatego Jezus niejako gloryfikował w tym momencie i pokazywał wielką wartość w byciu takim szczerze dziecięcym, ale jednocześnie nie zabierał dzieciom ich dzieciństwa. I wiecie, bycie dzieckiem pewnie w starożytnym Izraelu nie należało do najłatwiejszych rzeczy, bo te dzieci też często na pewno musiały pracować, pomagać rodzicom w gospodarstwie, ale to nie były prace, które by ich unieszczęśliwiały. To nie jest tak, że praca dziecka unieszczęśliwia, czy pomaganie rodzicom unieszczęśliwia. To my dzisiaj we współczesnym, cywilizowanym świecie nam się wydaje, że jak każemy dziecku czasami posprzątać pokój, czy wziąć się do roboty, to dziecko krzywdzimy. Tak nie jest. Zdecydowanie tak nie jest. Ale słuchajcie, Jezus nie powiedział do uczniów, słuchajcie, niech także i dzieci głoszą dobrą nowinę. Przygotujcie je do tego, dajcie im odpowiednie błogosławieństwo, weźcie je ze sobą, weźcie swoje dzieci, weźcie dzieci swoich znajomych, niech dzieci też głoszą Królestwo Boże, ponieważ z ust dzieciąt Bóg wywiódł swoją cześć. Tu świadkowie Jehowy uwielbiają ten werset cytować. Ale zobaczcie, że czegoś takiego nigdy nie ma. Jezus nigdy nie daje żadnych wskazówek na temat dzieci, jakoby dzieci miały być częścią głoszenia o Królestwie Bożym czy głoszenia o Ojcu. Nie, absolutnie tego nie było. Jezus nigdy nie zachęcał dzieci do tego, żeby przyłączyły się do Niego, żeby głosiły razem z Nim. Nigdy nie wiemy, czy prowadził z nimi też jakieś rozmowy uświadamiające. Jest taki fajny serial Wybrany, gdzie pokazane jest, jak mogłaby wyglądać taka hipotetyczna rozmowa Jezusa z dziećmi, bo być może także z nimi rozmawiał, ale w tej rozmowie, słuchajcie, jest zaspokajanie naturalnej ciekawości dzieci, natomiast nie narzucanie im niczego, a już na pewno nie tworzenie z nich małych głosicieli. Ogólnie głoszenie dobrej nowiny o Królestwie było zarezerwowane dla ludzi dorosłych, dorosłych. Kiedy Jezus wybrał siedemdziesięciu uczniów, kiedy Duch Święty zstąpił w dniu Pięćdziesiątnicy, to wszystko, słuchajcie, działo się dla osób dorosłych, nie dla dzieci. Dlaczego? Nie dlatego, że dzieci nie były godne tego, tylko dlatego, że Jezus szanował fakt, że dziecko jest dzieckiem, że dziecko ma swoje dzieciństwo i ma swoje prawa i że do pewnych rzeczy, tak samo jak do małżeństwa i do wielu innych rzeczy, do, do seksu, do współżycia, dziecko musi dorosnąć. Na wszystko jest czas. Jest czas zastanawiania się nad kwestią duchową, nad kwestią swojej wiary, nad kwestią swojej duchowości, ale jest też czas zwykłej zabawy, jest też czas zwykłego poznawania świata, siebie, ludzi, bez jakichkolwiek obciążeń, tak naprawdę.
Jezus ten czas szanował. Zresztą Jezus też był kiedyś dzieckiem. Wiecie, my czasami nie wiemy, co się działo, jest tam są jakieś apokryfy na temat dziecięcych lat Jezusa, ale umówmy się, nie wiemy, jak wyglądało życie Jezusa, kiedy był dzieckiem. Najprawdopodobniej wyglądało dokładnie tak samo jak wszystkich innych dzieci w tamtym czasie. Jezus należał do dosyć biednej rodziny, jego ojciec był cieślą, pomagał na pewno ojcu w pracy, ponieważ sam był także cieślą, także pracował niejako, można powiedzieć, od dziecka, uczył się, miał dużą wiedzę, chodził do synagogi, potrafił zagiąć nawet uczonych w piśmie, ale wiecie, to wcale nie znaczy, że Jezus jako dziecko regularnie chodził do synagogi. W momencie jednorazowej rozmowy z nauczycielami prawa zachwycił ich swoją wiedzą, ale jednocześnie to wcale nie znaczy, że głosił im kazania. Jezus tak naprawdę służbę publiczną, jako Syn Boży, jako doskonały Syn Boży, rozpoczął po chrzcie w wieku lat trzydziestu. trzydziestu, nie wcześniej. Tak naprawdę nie wiemy, co robił do tej pory. Nie wiemy, czy już wtedy nauczał i głosił. Przepraszam. Także Biblia nic na ten temat nie mówi. Możemy z dużym prawdopodobieństwem przypuszczać, że życie Jezusa jako dziecka i młodzieńca wyglądało bardzo podobnie do życia jego rówieśników. I wiecie co? I w tym wszystkim najgorsze jest to, że Jezusowi nikt jego dzieciństwa nie zabrał. Jezus miał normalne dzieciństwo i przez to, że miał normalne dzieciństwo, oczywiście uczył się pięcioksięgu, chodził do, z rodzicami do synagogi, chodził na Paschę, natomiast oprócz tego skupiał się na tym, na czym miał się skupiać. Praca, zabawa, przyjaciele, znajomi. Ani matka, ani ojciec na pewno nie mówili mu, że jest Mesjaszem i że musi jak najszybciej się ogarnąć. Myślę, że Jezus do tych rzeczy dochodził samodzielnie. Natomiast dlaczego o tym mówię? Właśnie dlatego, że świadkowie Jehowy bardzo często zabierają swoim dzieciom, słuchajcie, dzieciństwo. I to trzeba nazwać jasno i wyraźnie. Dzieciństwo jest zabierane. Ja nie znam, słuchajcie, dziecka, które ma przyjemność i swobodę w tym, żeby pouczać dorosłych ludzi. Pięcio-sześcioletnie dziecko, czy dziesięcioletnie, czy dwunastoletnie dziecko zawsze się krępuje mówić coś dorosłym, stawać przed nim, zagadywać dorosłych, obcych sobie ludzi, słuchajcie, to nie jest naturalne. Pomijam już fakt, że bardzo często dzieci w tym wieku naprawdę nie interesują się kwestią Boga, kwestii spornej, kim był Chrystus. Jeżeli dziecko zada ci pytanie, kto to stworzył, albo skąd się wzięła wiewiórka, to można mu powiedzieć, synku, że być może stworzył Bóg, a być może ewolucja, a być może nic mu nie odpowiedzieć. Ale słuchajcie, to nie jest ten czas, żeby dziecko... Dla mnie to jest taki sam absurd jak... Yy, bo wiecie, to jest tak, jeżeli... Yy, Jeżeli dziecko nie ma odpowiedniej wiedzy, to na jakiej podstawie ma chodzić i pouczać innych ludzi? Jaki jest tego cel, się zastanawiałem. Przecież to dziecko nawet nie ma wiedzy tak naprawdę. Nauczy się jakiegoś pytania, wręczy traktat i to jest wszystko. Przy tym bardzo się krępuje, bardzo się stresuje i myślę sobie, że gdyby miało do wyboru pójść bawić się z kolegami do piaskownicy, a wdzierać się w jakiś gajerek i chodzić od drzwi do drzwi, to wybrałoby raczej to pierwsze. Więc zacząłem zadać sobie pytanie, Skąd w ogóle taki pomysł, żeby małe dzieci ubierać w jakieś gajerki i kazać im głosić? Chodzić do obcych ludzi, do obcych dorosłych ludzi. Jaki jest tego prawdziwy cel i powód? Przecież to jest praca dosłownie niewolnicza dla takiego dziecka. Ono nie ma w tym żadnej przyjemności. Wiecie, jak dzieci w czasach Izraela były, były pasterzami i opiekowały się zwierzętami, to przynajmniej miały jakąś przyjemność z tego. Jaką realną przyjemność ma dziecko, że zadaje pytanie siedemdziesięcioletniej pani, jaki jest sens życia, kiedy to dziecko jeszcze samo nie wie tak naprawdę, jaki może być sens życia. Wiecie, pokazywanie takich filmików czasami na J W Broadcasting, jak to jakaś tam dziewczynka mówi, że uwielbia głosić, że chce być pionierką, to jest czyste programowanie tej dziewczynki. Ona lubi po prostu rozmawiać, być może jest rezolutna, natomiast co ona realnie ma do powiedzenia tym ludziom? I mówienie, że wiecie, że mądrość jest w ustach dzieci, nie, dzieci są naturalnie ciekawe, Jezus zwracał uwagę na ich naturalność, na ich spontaniczność, natomiast dziecko samo w sobie oprócz takiej spontaniczności i, i tego typu rzeczy nie ma jakiejś wielkiej wiedzy ani mądrości, bo to jest coś, co nabywamy z czasem. Dlaczego więc tak bardzo świadkom Jehowy zależy na tym, żeby małe pięcio-sześcioletnie dzieci brały aktywny udział w dziele religijnym głoszenia ich wiary? To jest dla mnie zawsze bardzo ciekawe. W Izraelu to było nie do pomyślenia, żeby mały dzieciak pięcio-sześcioletni zadawał pytania na temat Boga, czy głosił na temat Boga dorosłym ludziom. Nie godziło się coś takiego. Dziecko nie miało prawa do tego tak naprawdę. To było zarezerwowane tylko i wyłącznie dla osób dorosłych. I to dorośli mieli prawo, jeżeli chodzi o to wszystko. Jezus, jeżeli chodzi o dzieci, pokazywał, że bardzo ich kocha, że bardzo stawia ich za wzór, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Natomiast nigdy nie kazał dzieciom głosić, nigdy nie organizował żadnych grup dla dzieci. Jezus nigdy nawet nie uczył dzieci. Kiedy powiedziane jest, że uczył, to uczył dorosłych. Jeżeli ci dorośli byli czasami z dziećmi, to być może dziecko coś też usłyszało, ale Jezus nie skupiał się na dzieciach, jeżeli chodzi o naukę, bo wiedział, że to nie jest ten czas tak naprawdę. To nie jest ten czas. I myślę sobie, że z okazji właśnie nadchodzącego Dnia Dziecka to życzyłbym wszystkim dzieciom, świadkom Jehowy, słuchajcie, żeby ich rodzice przestali ich ciągać na głoszenie. Nie ma nic bardziej stresującego i mówię to absolutnie z własnego doświadczenia, niż chodzenie w sobotę rano czy w niedzielę po obcych ludziach, którzy często dopiero co wstają, piją sobie poranną kawę i zadawanie im pytań z dupy, za przeproszeniem, na temat tego, czy są szczęśliwi, czy nie są szczęśliwi, czy zastanawiają się, czym jest szczęście i czy kiedyś nie będzie wojen. Słuchajcie, to jest naprawdę tragiczne, to jest naprawdę tragiczne, bo ja sam pamiętam, jak już później jako dorosły też chodziłem z, ze znajomymi, którzy mieli dzieci jak ja, chodziłem ze swoimi dzieciakami, ja zawsze gdzieś podświadomie czułem takie poczucie winy, wiecie, takie wiecie, na zasadzie dobra młody, chodź później pójdziemy na, na ciastko, na, na, na lody, na deser, wiesz. To miało być takie wynagrodzenie, to jest pokazane w tej bajce, ale tak naprawdę ja czułem potrzebę mu wynagrodzenia tego, bo wiedziałem, że czuję się niekomfortowo, Że gdyby miało samo decydować, to by nigdy na takie głoszenie nie poszło. Ja naprawdę nie znałem dziecka i nie znam, jeżeli wy znacie, to dajcie mi znać, które by lubiło głosić od drzwi do drzwi. Mówię o dzieciach na, wiecie, przestrzale dziesięciu piętnastu lat. No nie, nie znam, ja nie znam. Jeżeli wy znacie jakieś dziecko, które w tym momencie uwielbiało chodzić od drzwi do drzwi, wstawać wcześnie rano, to dajcie mi znać. Ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że można dziecku wtłuc do głowy, że on ratuje ludziom życie i wtedy to dziecko może nawet czuć taką potrzebę, ale to nigdy nie jest naturalna przyjemność rozmawiania z obcymi dorosłymi, słuchajcie. A już nie wspomnę, jak się spotkało jakiegoś kolegę z klasy czy nauczycielkę, nie daj Boże, czyli ludzi, którzy nas znali zupełnie, wiecie, na innym poziomie, na poziomie szkolnym, gdy nagle ja miałem dwa razy taką sytuację w swoim życiu, że otwieram drzwi i nagle stoi mój kolega z klasy i słuchajcie, no powiem wam szczerze, ziemia się pode mną zapadła. A teraz tak sobie myślę, że gdybym naprawdę jako dziecko czuł potrzebę i ważność tego, co robię, to powinienem się cieszyć, że spotkałem swojego kumpla z klasy, któremu właśnie mogę powiedzieć, że Armagedon jest tuż, tuż. Zamiast tego czułem, słuchajcie, że ziemia się pode mną zapada, wybąkałem coś, czy mam może materiały na klasówkę. Na szczęście osoba, która była ze mną, zrozumiała chyba, kim jest ta osoba i grzecznie się ze mną wycofała, na tyle była mądra, że nie brnęła dalej. Natomiast ja się czułem, słuchajcie, naprawdę tragicznie. Także myślę sobie, że to głoszenie i wciskanie dzieci, no właśnie, po co to jest? <clears throat> Więc ja wam powiem, że kiedy sobie o tym wszystkim pomyślałem, to doszedłem do swojego wniosku, że wciskanie dzieci w gajerki i kazanie im głoszenia ma dwojaki cel. Po pierwsze, ma zaprogramować dziecko na przyszłego świadka, oczywiście. To chodzi już takie już wtłaczanie w pewne ramy w momencie, kiedy to jest największa plastelina i najłatwiej można formować. Ale po drugie, słuchajcie, po drugie, to jest takie rozbrajanie przeciwnika. No bo umówmy się, jak widzi często osoby dorosłe, które nawet niespecjalnie lubią świadków albo są im nieprzychylne, ale zobaczą dorosłego razem z małym dzieckiem, to ze względu na to dziecko oszczędzą jakichś przykrych uwag, jakichś komentarzy. Trochę jest takie, wiecie, rozbrojenie, uśpienie czujności. No dobrze, wezmę od ciebie ten traktat, bo od dorosłego to pewnie nigdy nie wziął. Także myślę, że ma to dwojaki zamiar. Po pierwsze, mówię, kształtujemy plastelinę, kiedy jeszcze jest gorąca, a po drugie, no jest to taki, wiecie, atut, że na dziecko. To jest takie głoszenie na dziecko, na zasadzie dziecko trochę rozmiękcza pewną rzecz, powoduje, że dorośli stają się mniej nieufni, bardziej otwarci, no bo to szkoda, skoro takie uśmiechnięte, śliczne dziecko wręcza nam traktat czy broszurę, to y, oczywiście w tym momencie no, weźmiemy, bo to od dziecka, tak, nie chcemy mu robić przykrości, uśmiechniemy się, darujemy sobie jakieś cierpkie komentarze tak naprawdę. Także ma to bardzo ważny aspekt, ale moim zdaniem jest to rzecz, którą po pierwsze Jezus nigdy nie oczekiwał ani nie wymagał od swoich wyznawców, ani od ich dzieci, żeby wprzęgać młode dzieci w takie jarzmo. To jest moim zdaniem zabieranie dzieciństwa dzieciom. A po drugie, myślę sobie, że nie tylko nie oczekiwał tego Jezus, ale byłby wbrew wręcz Przeciwny wobec tego, bo dzieciństwo ma swoje prawa. I tak jak uważam, że rodzice mają prawo przekazywać dzieciom swoją własną wiarę, czy swój światopogląd, czy chodząc z nimi do kościoła, czy nie chodząc z nimi nigdzie, mówiąc im, że wszystko jest przypadkiem, czy chodząc z nimi nawet na salę królestwa, bo to też nie można odebrać prawa rodzicom, którzy są świadkami Jehowy, to wydaje mi się, że kazanie dzieciom chodzenia w weekendy od drzwi do drzwi, słuchajcie, jest już przekroczeniem pewnej bardzo ważnej granicy i odbieraniem tego dzieciństwa, tej spontaniczności, która powinna być właśnie dzieciom zagwarantowana. Robienie z ich małych pionierów, czy wtłaczanie ich w pewien, no jak to się mówi, cele duchowe, o których ostatnio mówił Splane, jest tak naprawdę wymuszaniem na dzieciach rzeczy, które, na które same by nigdy nie wpadły. Tak naprawdę okres dzieciństwa to jest okres, w którym dziecko samo powinno eksperymentować, zastanawiać się pod czujnym okiem mądrych rodziców, rozbudzać różnego rodzaju swoje pasje, zainteresowania, poznawać jak najwięcej ilości dzieci, koleżanek, kolegów, żeby nauczyć się z nimi koegzystować, wybierać sobie dobre towarzystwo, zobaczyć, co go interesuje. Ten czas największej elastyczności i plastyczności mózgu i jednocześnie największej, wiecie, umiejętności wchłaniania rzeczy jest bardzo często ograniczany do poziomu, no właśnie, bycia małym pionierem, kopią pioniera. Także drodzy rodzice, jeżeli jesteście świadkami Jehowy, oszczędźcie swoim dzieciom głoszenie od drzwi do drzwi, naprawdę oszczędźcie im tego. A wam, drogie dzieciaki, jeżeli kiedyś tego będziecie słuchali, życzę, żeby wasze dzieciństwo nie było zmącone żadnymi niepotrzebnymi ciężarami w postaci różnego rodzaju dogmatów. Pozdrawiam serdecznie, cześć.